To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończy się właśnie konkurs indywidualny Pucharu Świata w Planicy. Piątkowy wygrywa Peter Prevc przed Danielem Huberem, dalej Forfang, Zajc, Lindvik, Tschofenig, Kraft, Belshaw, Ryoyu Kobayashi i Pius Paszke. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs, gdyby brać pod uwagę tylko same odległości, też powiedziałbym to samo serii próbnej, to nie był ciekawy. Tam za wiele się nie działo, jeżeli chodzi o naprawdę długie skoki. Powiedzmy, że Peter Prevc dwieście trzydzieści siedem i pół, zdecydowanie najdłuższy skok, a tak poza tym no to mało kto się zapuszczał nawet za dwieście trzydziesty metr, więc same odległości, no to naprawdę nie był to jakiś porywający dzień. Mam nadzieję, że jutro i pojutrze będzie zdecydowanie lepiej, że dwieście czterdzieści padnie, no było do tej pory tylko raz dwieście czterdzieści, to ledwo za dwieście czterdzieści, więc no mam nadzieję, że jutro będzie dużo lepiej, a pojutrze no to naprawdę będą odpięte wrotki i w końcu będzie naprawdę taki finał sezonu, super finał sezonu, albo chociaż taki, jaki był na przykład rok temu. W każdym razie wygrywa Peter Prevc, dwudzieste czwarte zwycięstwo, sześćdziesiąte drugie miejsce na podium, drugi po serii pierwszej. No aż żal kończyć karierę, od kiedy to ogłosił i mniej więcej wtedy, kiedy opuścił starty w Lake Placid, no to zdążył tylko dwa razy nie być czołowej dziesiątce, wygrać właśnie konkurs, jeszcze cztery razy być na drugim miejscu. Naprawdę końcówka sezonu Petera Prevca jest fantastyczna. W Pucharze Świata już nic nie zrobi, nieważne czy by spadł na bóle, czy wygrał konkurs z ogromną przewagą, już się nic nie zmieni, ale w Pucharze Świata w lotach to może się zmienić, o czym powiem przy okazji występu Stefana Krafta, który trochę dzisiaj był jednak słabszy, ale Peter Prevc może być dwunastym skoczkiem w historii, który dobije do dwudziestu pięciu zwycięstw w karierze i być na tym miejscu dziesiątym ex aequo razem z Felderem i Granerudem. Więc jest taka szansa, patrząc na dyspozycję, jest to jak najbardziej możliwe, chociaż prawdopodobnie warunki się mocno zmienią, czyli będzie mocno z przodu i myślę, że Huber, Zajc i Kraft mogą się odkuć, no ale to jest mimo wszystko gdybanie. Miejsce drugie Daniel Huber, pierwszy po serii pierwszej, siódme podium w karierze, bardzo fajne skoki, nawet odrobinkę lepiej niż się spodziewałem, jednak nie zepsuł święta Słoweńcom, więc jest Preucomania, być może nawet porównywalna z tym, co się działo osiem lat temu, chociaż myślę, że osiem lat temu było jeszcze więcej ludzi i no jestem ciekaw, ile będzie ludzi w niedzielę, no bo w końcu Peter Prevc się żegna i to żegna się prawdopodobnie w, w niesamowitym stylu, być może w najlepszym stylu w historii. Jeżeli ustrzeliłby dublet w trakcie weekendu, to byłaby sytuacja po prostu bez precedensu, bo nikt nigdy nie skończył kariery ze zwycięstwem w Pucharze Świata. Było drugie miejsce Feldera, było trzecie miejsce, jeżeli chodzi o Adama Małysza, ale nikt nigdy zwycięstwem nie zakończył swojej kariery. A Prevc jest w takiej formie, że może to zrobić, a jednocześnie jestem ciekaw, czy to może go skłonić do tego, żeby jednak tą karierę jeszcze kontynuować, no bo takie sukcesy, on jest być może w najlepszej formie od co najmniej, podkreślam, co najmniej czterech lat, a być może nawet w najlepszej formie realnie od ośmiu lat, od tego kapitalnego sezonu, tego wybitnego sezonu i przy okazji jego rekordy są niezagrożone, Kraft ich jednak nie wyrówna.
Miejsce trzecie, Forfang czwarty po serii pierwszej, osiemnaste podium w karierze, bardzo ogólnie fajny występ, no ale i w Planica siedem, i w Pucharze Świata w lotach, i w Pucharze Świata za wiele już nie może zwojować po prostu Forfang, ale sam z siebie występ naprawdę fajny. Czwarte miejsce Zajc, trzeci po serii pierwszej. No ogólnie trafiał nie jakoś bardzo dobrze w drugiej serii z warunkami. W pierwszej niby trochę lepiej, ale myślałem, że Zajc będzie się prezentował lepiej, zwłaszcza po tym odświeżeniu przed Raw Air, a tak no to skacze ok. Myślę, że na przednim wietrze może być jeszcze mocniejszy, no ale na małą kryształową kulę może być po prostu trochę za mało, odrobinkę za mało. No i raczej matematycznie też nie ma na to większych szans, znaczy teoretycznie ma, ale praktycznie są już naprawdę bliskie zeru. Miejsce piąte, Lindvik piąty po serii pierwszej, to jest zaskoczenie bardzo duże na plus, bardzo dużo dodanych punktów w serii drugiej. No to jest zaskoczenie pozytywne bardzo. I jeszcze dalej, szóste miejsce, Tschofenig dziewiąty po serii pierwszej, też pozytywne zaskoczenie, bo zawodnik raczej nie kojarzący się z lotami, a tutaj naprawdę fajny występ. I siódmy Stefan Kraft, siódmy po serii pierwszej, bardzo rozczarował mnie Kraft, bo jeszcze próbna taka bardzo przyzwoita, naprawdę bardzo przyzwoita. Drugie miejsce tylko za Zajcem, a sam Peter Prevc był, co ciekawe, na piątym miejscu w próbnej. Jeżeli chodzi o generalkę, no to jest trzysta siedemdziesiąt sześć punktów Kraft, trzydzieści cztery punkty traci Peter Prevc, czterdzieści siedem Huber i osiemdziesiąt Zajc. U Zajca będzie bardzo ciężko kryształową kulę, no bo musi tutaj pokonać wszystkich, a Kraft jeszcze musi być poza czołową dziesiątką. No ale kula dla Petera Prevca jest naprawdę realna. Druga sprawa, że Kraft ma cały czas wszystko w swoich rękach, może mieć lepszy dzień i przy tych warunkach myślę, że będzie skakał lepiej. Jeżeli będzie tuż za Peterem Prevcem, to obroni kryształową kulę małą. Ale tutaj właśnie jest to gdybanie, bo jak poprzednio robiłem ankietę, no to raczej osiemdziesiąt procent powiedzmy mniej więcej na Krafta, co mnie nie dziwiło, bo jednak przewaga Krafta jeszcze przed dzisiejszym nie była naprawdę duża, patrząc jeszcze po próbnej, to wydawało się, że będzie kolejne podium prawdopodobnie. No i temat zostanie po prostu już zakopany pod dywan całkowicie. A tak, no to sytuacja jest naprawdę taka, że jest trzech realnych kandydatów w walce o małą kryształową kulę, czyli Kraft, Prevc i Huber. Zajc jest na doczepkę, powiedzmy, zrobię ankietę, dam Zajca, ale wydaje mi się, że naprawdę mało kto na niego postawi. Zresztą w zasadzie czemu miałby postawić w tym momencie na Zajca. Miejsce ósme, Eric Belshaw, szósty po serii pierwszej, super skoki, nie trafił jakichś super mega warunków, skoki naprawdę bardzo fajnie lądowane. No i jest to pierwsza obecność Amerykanina w czołowej dziesiątce zawodów Pucharu Świata od dwudziestu dwóch lat ponad. Alan Alborn, szóste miejsce w Bischofshofen. I to tyle. Tak długo Amerykanie musieli czekać i przez to, że był tak świetnie dysponowany Franz i jeszcze lepiej dysponowany Eric Belshaw w tym sezonie, no to trzeba by się było najpierw cofać do najlepszych występów Amerykanów od lat X, czyli najpierw do Buechnera, później do Clinta Jonesa, a później jeszcze do Alana Alborna. Dalej no to już trzeba się cofać do czasów skoków, kiedy jeszcze obowiązywał styl klasyczny, czyli Hastings między innymi. No naprawdę trzeba by się cofnąć naprawdę bardzo daleko, żeby gdzieś tam okolice podium, bo najwyżej Alborn był na czwartym miejscu, jeszcze przy okazji ustanowił chociażby rekord skoczni.
Ale to jest jednak takie zapytanie, czy jednak Amerykanie mogą jednak stać się kolejną mocną siłą, jeżeli chodzi o skoki narciarskie, bo wiadomo, że ten sezon będzie najlepszy pod względem liczby punktów w Pucharze Narodów, że Belshaw będzie od lat, zdecydowanie od wielu, wielu lat najwyżej w Pucharze Świata, chociaż akurat tutaj pech, sto dwadzieścia trzy punkty, jednego punktu mu zabrakło do Estfolda, a jeżeli nikt się nie wycofa, to będzie tym pierwszym pod kreską, jeżeli chodzi o finałowy konkurs Belshaw, przepraszam, Estvold będzie pierwszy, który jakby będzie się łapał pomimo tych absencji wszystkich, a jednak Belshaw jemu nie wystarczy, jemu zabraknie jednego punktu, mimo tego, że dzisiaj ten występ był znakomity i jutro prawdopodobnie też się zaprezentuje, bo z Larsonem chyba nic złego się nie stało, więc Amerykanie mogą jeszcze podbić swój wynik, jeżeli chodzi o Puchar Narodów. Miejsce dziewiąte, Rio dziewiętnaste po serii pierwszej, ten drugi skok dużo lepszy, a pierwszy taki ze średnim lądowaniem i mam wrażenie, że jak patrzę i na niego, i na Wellingera, i na Herla, to już są takie troszeczkę dożynki. Zresztą już co by nie zrobili, nie mogą za wiele zmienić, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną Pucharu Świata. W zasadzie nikt nie mogą zrobić, a forma nie jest taka, żeby walczyć tutaj o Planica siedem, stety, niestety. Dziesiąte miejsce Pius Paschke, siedemnaste po serii pierwszej, w porządku skoki jak najbardziej, wydaje mi się, że jutro będzie jeszcze odrobinkę lepiej. Reprezentacja Polski jedenaste, sto czternaste po serii pierwszej. Po raz kolejny w tym sezonie było bardzo blisko czołowej dziesiątki, ale prawdopodobnie do tego jednak nie dojdzie. Byłby to pierwszy taki sezon od szesnastu lat, przepraszam, nie od szesnastu, od osiemnastu lat, od sezonu dwa tysiące piątego dwa tysiące szóstego. Jeszcze w sezonie dwa tysiące czwartym dwa tysiące piątym był w dziesiątce w Pragelato. Był to kuriozalny konkurs, kiedy wiało tak mocno, że w zasadzie nikt poza Hautamäki nie był w stanie przekroczyć punktu K. I to były jedyne punkty akurat w tamtym sezonie, a poza tym jeszcze w dwa tysiące czwartym roku w sezonie zero trzy zero cztery był debiut. I to byłby trzeci sezon w historii statów, jeżeli chodzi o Kamila Stocha w Pucharze Świata, kiedy nie byłby ani razu w czołowej dziesiątce. No to byłoby dość ciekawe. Wiadomo, że miał słabsze sezony, kiedy bywał w czołowej dziesiątce, ale no szansa chyba to była ostatnia, tak mi się wydaje, żeby w tym sezonie być w top dziesięć. Wiadomo, że jest konkurs w niedzielę, ale wydaje mi się, że przy zmianie warunków to chociażby Zniszczoł będzie się dużo lepiej prezentował. Sam Zniszczoł na czternastym miejscu, siódmy po serii pierwszej, no skok słabszy, dużo dodanych punktów za wiatr, ale nie on jeden miał dużo dodanych punktów za wiatr, no i jest to wynik poniżej oczekiwań, dwudziesty trzeci Żyła, dwudziesty pierwszy po serii pierwszej, myślę też bardzo poniżej oczekiwań, ale myślę, że najbardziej poniżej tych, którzy się za bardzo nie interesowali, czyli drugie miejsce w kwalifikacjach, bardzo długi skok, gdyby nie noty, to przecież by wyraźnie wygrał z Ryoyu, a tak no to jest tylko dwudzieste trzecie miejsce i jestem ciekaw, czy znowu motywacja nie siądzie i jak to będzie wyglądało w drużynie, czy tu nagle się nie okaże, że będzie po prostu walka o siódme, ósme miejsce, po prostu. I trzydziesty drugi Kubacki, szczerze mówiąc chyba nikt dużo więcej się nie spodziewał, ewentualnie jakieś drobne punkciki i to tyle, ale strata jednak była nie jakaś bardzo duża, ale jednak była do czołowej trzydziestki, do tego jeszcze były dyskwalifikacje, więc warto zauważyć, że jednak ta trzydziestka nie była jakoś tak, powiedziałbym, o włos przed Kubackim, tak to nazwijmy. Austriacy, osiemnasty Hayböck, szesnasty po serii pierwszej, no występ poniżej oczekiwań, zdecydowanie lądowania też poniżej oczekiwań, ale nie aż tak jak u Herla, dwudziesty czwarty, dwunasty po serii pierwszej.
No lądowanie pierwsze średnie, dostał po notach, chociaż mógłby dostać dużo mocniej Hörl. A do tego jeszcze, co warto zauważyć, ten drugi skok był naprawdę słaby i podejście do lądowania, samo lądowanie tam dostał po siedemnaście, szesnaście i pół, bardzo ostro został potraktowany, zresztą całkowicie zasłużenie. No i jestem ciekaw, jaka ta będzie drużyna. Myślę, że Austriacy będą drudzy, jeżeli chodzi o drużynówkę. Ewentualnie będą walczyć z Norwegami, bo myślę, że Słoweńcy będą w ogóle poza zasięgiem. Ale ta końcówka sama, no też jestem ciekaw naprawdę składu, czy Fettner tam wskoczy, czy jednak nie, bo Fettner miałby dwunastą notę, ale dostał dyskwalifikację. Akurat przepuszczalność kombinezonu, a nie, że jest zbyt obszerny albo zbyt długie narty, bo to zazwyczaj akurat bierzemy pod uwagę, chociaż akurat przepuszczalność w tym sezonie była dość często kwestionowana przez pana Katola. I dla pocieszenia dla Austriaków, chociaż akurat oni za bardzo pocieszani nie muszą być, bo przecież idzie im bardzo dobrze, no to jeżeli chodzi o klasyfikację, Rower prowadzi Huber, na drugim miejscu Zajc dziewięć cztery dziesiąte punktu straty, Peter Prevc dwanaście i osiem, czwarty Forfang dwadzieścia pięć i sześć, Ryoyu dwadzieścia siedem i cztery, Kraft dwadzieścia, przepraszam, trzydzieści pięć i trzy, Marusiak czterdzieści osiem i pół, Tschofenig pięćdziesiąt i sześć, Paszke pięćdziesiąt i osiem i Geiger pięćdziesiąt cztery i jeden. I jeszcze co warto dodać, Austriacy właśnie poprawili rekord świata, przepraszam, w zasadzie rekord, jeżeli chodzi o liczbę punktów w Pucharze Narodów, a myślę, że jeżeli pójdzie im jutro całkiem dobrze w drużynówce, że chociaż będzie to drugie miejsce, no to mogą przebić osiem tysięcy punktów. Do tej pory tylko raz udało się przebić siedem i pół, więc wydaje się, że takie osiągnięcie jest jak najbardziej w zasięgu Austriaków. Dalej, reprezentacja Niemiec, trzynasty Geiger, dwudziesty trzeci po serii pierwszej, bardzo fajny drugi skok i ogólnie sportowo zostawienie Geigera jak najbardziej się obroniło. dwudziesty Wellinger, czternasty po serii pierwszej, jest prędkość najazdowa, ale też mam wrażenie, że z Geigera, przepraszam, z Wellingera tak autentycznie zeszło powietrze już gdzieś od Trondheim. trzydziesty pierwszy Laje, występ ogólnie średni. Ciekawe, czy on będzie w drużynie, czy może Roth, ale raczej myślę, że Laje. trzydziesty czwarty Roth, wyrównana życiówka dwieście dwa i pół metra. trzydziesty dziewiąty Hoffmann średnio trafił z warunkami, jeszcze ta belka była odrobinkę krótsza w serii pierwszej, bo tam była w większości dwunasta plus jedenasta, w serii ostatniej, de facto drugiej, była belka trzynasta. I ogólnie nominacja i Hoffmana, i Rotha w tym miejscu chyba powinien być Eisenbichler, ale tak jak mówię, tutaj kulisy są takie, że oficjalnie no to Eisenbichler miał po prostu odmówić wyjazdu do Planicy i tutaj temat się kończy i wydaje się, że dla Rotha i Hoffmana to już były ostatni skoki, że raczej skład top cztery, jeżeli chodzi o Niemców, no to będzie skład na drużynówkę. Słoweńcy dwunasty, Kos dziesiąty po serii pierwszej, występ jak najbardziej w porządku. No i siedemnasty Domen, dwudziesty pierwszy po serii pierwszej, no naprawdę bez rewelacji. Myślę, że gdyby go nominować do drużyny jutro, to nie byłoby jakieś wielkie zaskoczenie, bo myślę, że na przednich Domen może być strasznie mocny No ale drużyna bez Domena jest realna, co jeszcze tydzień temu było raczej nie do pomyślenia, powiedzmy sobie szczerze. No a Kos też jest umiarkowanie stabilny, jeżeli chodzi o dyspozycję, więc jestem ciekaw, kto tam będzie w drużynie, czy to będzie Kos, czy Domen, no bo pozostała trójka jest w ogóle poza jakąkolwiek dyskusją. dwudziesty pierwszy Bartol, osiemnasty po serii pierwszej, życiówka dwieście czternaście metrów. Nie jest to życiówka, jeżeli chodzi o pozycję, ale był raz dwudziesty w Rasnowie w tej słabej obsadzie, która była rok temu, więc to jest właśnie ta zmienna, którą należy tutaj zaznaczyć, że życiówka w takiej naprawdę dobrze obsadzonej stawce, no bo raz był już wyżej, no ale jednak w Rasnowie rok temu, kiedy była chyba najsłabsza stawka w historii Pucharu Świata. trzydziesty trzeci Mogel, występ średni, lądowanie średnie, ale u Mogela często tak jest, i trzydziesty siódmy Lanišek, upadek, byłaby dwudziesta czwarta nota mniej więcej, gdyby dobrze wylądował, ale Laniškowi ten skok nie wyszedł, za bardzo uciekł mu odbicie w górę i w końcówce on już tak autentycznie spadał, no kompletnie nie miał już prędkości przelotowej i już po prostu spadał, spadał, no i chyba tego lądowania nie dostosował do tego, jak bardzo już spadał i te narty się rozjechały, poleciał do przodu, ale prawdopodobnie nic się nie stało, no bo nie było chyba żadnych problemów, no w końcu już pomachał niemalże po kilku minutach publiczności, a później jeszcze gratulował swoim kolegom drugiej serii, więc wydaje się, że tam jest wszystko w porządku, no ale raczej drużyna mu nie grozi w takiej sytuacji. Dalej, Norwegowie, dziewiętnasty Johansson, trzynasty po serii pierwszej, no występ ogólnie średni, mocno, no lepiej było dużo na treningach, ale ostatnie występy pozwoliły mu na to, żeby załapać się do prowizorycznej top trzydzieści, jeżeli chodzi o start, no bo przez absencję, no to będzie mógł wystartować w niedzielę, jeżeli oczywiście będzie chciał. dwudziesty piąty Estvold, dwudziesty czwarty po serii pierwszej, no występ mocno średni, no ale jednak nie został pokarany przez Belshawa, bo było, tak jak mówię, naprawdę blisko. trzydziesty ósmy Pedersen, no występ średni, no w treningu może się lepiej zaprezentował i to w zasadzie tyle, raczej w serii próbnej. Japończycy, dwudziesty drugi Junshiro, dwudziesty piąty po serii pierwszej, pojedyncze fajne skoki, ale też pojedyncze takie no wyraźnie słabsze. dwudziesty szósty Nikaido, dwudziesty siódmy po serii pierwszej. Chyba sezon robi się dla niego za długi, a też to nie jest zawodnik, który jest jakimś lotnikiem, raczej nie przejawia tych inklinacji pod bycie lotnikiem. dwudziesty dziewiąty Noriaki Kasai, trzydziesty po serii pierwszej, no co mam powiedzieć, po raz kolejny znów niesamowity, znów najstarszy od i w historii, w zasadzie od nie ma kiedy powiedzieć, bo we wszystkich kategoriach jest najstarszy i zawsze był najstarszy Noriaki Kasai i startuje od zawsze, od kiedy tylko pamiętam, a w zasadzie startuje na długo przed tym, zanim ja w ogóle byłem w planach i myślę, że większość słuchaczy też. Zresztą większość skoczków przy okazji też nie było w planach, powiedzmy jeszcze w końcówce lat osiemdziesiątych. No to powiedzieć, że to jest niesamowite, no to się powtarzam, zresztą nie tylko ja, ale mam wrażenie, że tak jak powiedział to pan Błahut, powszednieje to, jakie rzeczy dokonuje Noriaki Kasai pod koniec tego sezonu. To są rzeczy no niesamowite i przy okazji można by się zapytać całej reszty tych wszystkich zawodników, którzy nie awansowali do drugiej serii albo są w Pucharze Kontynentalnym, co takiego robi Noriaki Kasai, ten pięćdziesięcioponadletni skoczek, że jest od nich lepszy. Rozumiem predyspozycję, ale to jest naprawdę ciekawy temat i jak to możliwe, że pod względem motoryki, siły i całej reszty parametrów Kasai wciąż jest w stanie złapać się do czołowej trzydziestki Pucharu Świata w lotach pojedynczego konkursu. No naprawdę ciężko to wytłumaczyć w jakikolwiek sposób na najbardziej wymagającej skoczni ze wszystkich zresztą. Dalej, reszta świata. piętnasty Marusiak, dwudziesty po serii pierwszej. Drugi najlepszy występ w historii ukraińskich skoków. No nie będzie go ani jutro, ani tym bardziej pojutrze, no ale końcówka sezonu super, jeśli chodzi o Marusiaka i Vikersund i tutaj super kwalifikacje, cały czas jest bardzo wysoko oczywiście w Planica siedem, no ale nie będzie startował niestety. I no końcówka sezonu jest wielce obiecująca. No i ciekawe, czy na Ukrainie, oczywiście to też zależy od pewnych sytuacji, które są niezależne w ogóle od skoków i będą miały o wiele więcej dużo poważniejszych reperkusji, ale ciekawe, czy tam rozwiną się skoki, czy potencjalne sukcesy Marusiaka mogłyby pchnąć Ukrainę do tego, żeby jednak mocniej zainwestować, zdecydowanie mocniej zainwestować w skoki, żeby poza tym, że w miarę wyremontowali Worochtę, gdzie cały czas ta wieża najazdowa jest w stanie krytycznym, w zasadzie grożącym zawaleniu, tak to nazwijmy, i tylko zeskok wygląda jako tako, bo przed modernizacją no to skocznia wyglądała gorzej niż większość opuszczonych skoczni w Polsce, nazwijmy rzeczy po imieniu. Podobno ten sprzęt bardzo odstaje od pozostałych zawodników. Gdyby odstawał tak, jak się o tym mówi, no to Marusiak byłby najlepszym skoczkiem na świecie. Po prostu, a już na lotach to na pewno. No jestem ciekaw, jak rzeczywiście słaby jest ten sprzęt Ukraińców w porównaniu z resztą stawki. Bo jeżeli rzeczywiście byłby trzy klasy gorszy, no to na lotach Marusiak byłby zdecydowanie najlepszym skoczkiem świata. A tak, no to i tak robi niesamowite rzeczy, no ale to jest już kwestia gdybologii. Co nie zmienia faktu, że to jest najlepszy sezon w historii ukraińskich skoków za sprawą jednego zawodnika. Wiem, były takie sezony, kiedy punktowało, czy raczej jeden sezon, kiedy punktowało więcej niż jeden, no ale jeżeli chodzi o Puchar Narodów, jest to najlepszy sezon w historii. szesnasty Alex Insam, dziesiąty po serii pierwszej. Trzy bardzo fajne skoki również z tym z serii próbnej. No i myślałem, że raczej to będzie Bresadola tym, który będzie tak punktował. No i ogólnie jestem ciekaw jutrzejszego Bresadoli, no bo Włosi wystawiają drużynę, jak się wydaje. No i jeżeli Bresadola będzie skakał tak jak przez cały czwartek, no to szans na pokonanie Amerykanów nie ma, a jeżeli by skakał tak jak Vikersund, jeżeli chodzi o technikę lotu i ogólną dyspozycję, no to mogą jak najbardziej pokonać Amerykanów. dwudziesty siódmy Kytosaho, dwudziesty szósty po serii pierwszej, no występ mocno średni po prostu, jak na to, co prezentował chociażby Vikersund w niektórych skokach, raczej w większości skoków, zdecydowanej większości, no to nie jest to jakiś bardzo fajny występ. dwudziesty ósmy Aigro, dwudziesty ósmy po serii pierwszej, występ jak najbardziej w porządku, ale jeżeli chodzi o osiągnięcia drużynowe, to mimo wszystko omówię je w niedzielę i myślę, że wyjdzie mi tam materiał, który spokojnie przekroczy godzinę, bo jest co omawiać. trzydziesty Deschwanden, no występ ogólnie mocno średni. trzydziesty piąty Imhof, trzydziesty szósty Fobech, to jest dla niego sukces ogólnie, że dostał się do konkursu głównego w zasadzie.
Biorąc pod uwagę ostatnie miesiące Imhofa, to też. No i dyskwalifikacja Franca, gdyby nie dyskwalifikacja, byłby na dwudziestym siódmym miejscu, więc również by zapunktował. Jeżeli chodzi o rywalizację drużynową, to jeszcze dwie rzeczy chcę napomknąć. Otóż Włosi tracą do Finów dwanaście punktów, więc jutro pewnie ich przeskoczą, a Kytosaho raczej nie zdąży tego skontrolować, tym bardziej, że nie będzie w przewadze liczebnej, a w zasadzie będzie odwrotnie w niedzielę, a Słoweńcy tracą do Niemców sto osiemdziesiąt jeden punktów i myślę, że już jutro będą w stanie ich wyprzedzić w klasyfikacji generalnej Pucharu Narodów. No Austriaków oczywiście no nie ma mowy ani matematycznej, ani w ogóle jakiejkolwiek logicznej możliwości, żeby cokolwiek Austriakom zagroziło w kontekście Pucharu Narodów. Miejsce pierwsze Słowenia, drugie Austria, trzecie Norwegia, czwarte Polska, piąte Niemcy, szósta Japonia, siódma reprezentacja U S A, ósma reprezentacja Włoch i dziewiąta reprezentacja Kazachstanu. To tyle. Do usłyszenia.